Wszystko, co nas łączy.
Rozmowa dnia.
Dzień dobry, w studiu Radia Wilno Paweł Kobak. 7 grudnia 2020 roku prezydent Gitanas Nausėda podpisał dekret, na mocy którego zatwierdził skład 18. rządu Republiki Litewskiej. Gabinet ministrów premier Ingridy Šimonytė nabrał mocy prawnej. W audycji Rozmowa Dnia Radia Wilno gościmy panią Ritę Tamašūnienę, byłą minister spraw wewnętrznych w gabinecie premiera Sauliusa Skvernelisa, a obecnie poseł na Sejm, przewodniczącą frakcji mieszanej w parlamencie, polityk z ramienia partii Akcja Wyborcza Polaków na Litwie, Związek Chrześcijańskich Rodzin. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Dosłownie za parę tygodni dobiegną końca 100 dni rządu. Okres, podczas którego wśród partii panuje dżentelmeńska umowa słowna, nie krytykować zbyt ostro działań nowego gabinetu ministrów. Mimo wszystko swoje zdanie jako była minister pani na pewno ma co do tego rządu.
No i po pierwsze to nie miałam tych 100 dni i od razu miałam dużo krytyki wobec naszych prac i działań. A po drugie, mówiąc,
Na panią ta dżentelmeńska umowa nie rozpowszechniła się.
nie rozpowszechniła się, bo przyszliśmy już na półtora roku do kadencji, do końca kadencji. A natomiast mówiąc o nowym rządzie i o nowym gabinecie ministrów, to już nie tyle oponenci, nie tyle opozycja krytykuje, ale słyszymy głosy społeczności, że nie jest tak wszystko gładko i pięknie, jak deklarowało się przed objęciem władzy. A nie zobaczyliśmy tego cudownego planu zwalczania COVID-u i pandemii, a nie tej cudownej komunikacji, która rzeczywiście teraz...
Weszły nowe restrykcje, jeszcze straszniejsze aniżeli za rządu Skvernelisa.
I właśnie liberalne partie, które bardzo dużo krytykowali rząd Skvernelisa za te restrykcje, teraz ich stosują w ogóle czasami nie bardzo i logicznie. Mówiąc teraz, kiedy już zachorowań jest mniej, ograniczając choćby i ilość ludzi w kościołach, gdzie są ogromne przestrzenie, czy trzymając te posterunki nie do rzeczy na pograniczach samorządów i mówiąc też o przedsiębiorstwie drobnym, to też myślę, że te decyzje i te restrykcje to bardzo szkodliwe i to przerośnie w ogromne problemy socjalne, ponieważ ludzie nie zarabiają, a tych 250 euro otrzymywać zasiłku to nie rozwiązuje rzeczywiście tego problemu. Trzeba też zaznaczyć, że teraz mamy ogromne problemy w kraju związane z pandemią i też z tym, jakie skutki pandemii przez wiele lat jeszcze państwo będzie miało. My zaczynamy mówić o takich tematach jak potrzeba natychmiast Stambulskiej konwencji przyjęcia w życie, czy zmiana definicji rodziny zapisanej w konstytucji. To wywołuje na pewno oburzenie społeczności, to jest oburzenie słuszne w moim przekonaniu i nie mogę nic powiedzieć właśnie o takich nowych poczynaniach nowego rządu, właśnie związane w tym temacie. I wiadomo, że głośno przebrzmiało nawet taki problem, który musimy rozwiązać u siebie w parlamencie, jak połączyć ubikację męską, żeńską. To więc myślę, że wszystka ta komunikacja i te tematy, które podnosi nowy rząd, mówiąc i o parlamentarzystach, ale także i nie widzimy takiej jakiejś większej reakcji albo tematów, które rozwiązaliby problemy społeczności z gabinetu ministrów, to tak na razie nie mogę powiedzieć nic dobrego, ale mimo wszystko to rzeczywiście krótki okres i zanim wszystko chyba poukłada się, to może zobaczymy jeszcze
Może się opamiętają.
czegoś pożytecznego dla naszego społeczeństwa.
Przechodzimy do Sejmu. Jest pani przewodniczącą frakcji mieszanej, do której należą 13 posłów reprezentujących bodajże 5 partii. Osobistości znane z odmiennymi poglądami na wiele spraw. Jak pani udaje się nie doprowadzać we frakcji do większych sporów?
No przede wszystkim od razu mieliśmy omówienie, jak będziemy współpracować i pracować w tej grupie niezrzeszonych parlamentarzystów. Chcę powiedzieć, że to w większości wszystkie wybrane w okręgach jednomandatowych i każdy ma swoje zadania polityczne i obietnice, które składał wyborcom w swoim okręgu. Również u nas są i ideologiczne spojrzenia na wiele rzeczy różne. To czasami głosowanie naprawdę jest bardzo różne. My nigdy nie popieramy i nie poprzemy liberalnych rzeczy, które w ustawach teraz tam aż za dużo czasami i nie czasami, a na pewno tam socjaldemokraci, którzy wypowiadają się chociażby za partnerstwo i za te ustawy takie inne, mają inne spojrzenie w głosowaniu. Ale w samej mieszanej grupie rozmawiamy, dyskutujemy i ta dyskusja jest też produktywną. Każdy wypowiada swoje zdanie i te zdania czasami różnią się, ale też udaje się i przekonać kolegów też do racji w głosowaniu za jedną lub drugą ustawę.
No właśnie, a jak głosowanie wygląda? Nie ma takiej dyscypliny partyjnej, jak frakcje inne. Głosują wszystkie za lub przeciw. Tutaj każdy według swego sumienia.
Niestety, kiedy mamy frakcję z jednej partii, dyskusja też odbywa się wewnątrz, ale decyzja posiedzenia frakcji, że głosujemy przeciw czy za konkretną ustawę, czy konkretne poprawki, to decyzja rzeczywiście tego klubu parlamentarnego. Natomiast grupa niezrzeszona, to nie mogę zagwarantować, ile posłów jak zagłosuje, chociaż można robić wnioskować i liczyć już te głosy po posiedzeniu grupy mieszanej, które odbywa się przed posiedzeniem plenarnym. I też chcę zaznaczyć, że od wiosny chyba będzie i nowy przewodniczący, bo tak mieliśmy umówione, że nastąpi rotacja i każde półrocze sesji w parlamencie Też będzie dowodzić tą grupą zmieszaną inny poseł.
Ale frakcja wasza jest popularna, bo słyszałem głosy, że nawet ktoś już z koalicji rządzącej chce wyjść, kilku posłów i do was się przyłączyć.
Tak, chyba właśnie dyskusja i ta demokracja, która panuje, atmosfera w tym klubie parlamentarnym, to jest w naszej grupie zmieszanej.
Prawdziwa demokracja, to tylko u was.
Też stara się wykonać wszystkie zobowiązania, które jako przewodnicząca mam i każdego parlamentarzysty zdanie, czy opinię, czy też by złożyłaby jakieś jego prośby do zarządu parlamentu, to stara się to wykonywać i myślę, że my w miarę koleżeńsko sobie radzimy.
Wiosenna sesja parlamentu rozpocznie się już, 11 marca. Co posłowie AWPL-ZChR, a przypomnijmy, że jest ich w Sejmie trzech, pani Rita Tamašūnienė, Beata Pietkiewicz i Czesław Olszewski. Co posłowie AWPL-ZChR, jakie ustawy, nowele do ustaw wpłyną od was pod obrady Sejmu?
No, trzeba przyznać, że naprawdę będziemy mieli o wiele więcej pracy, bo wszystko, co jest zapisane w programie wyborczym Akcji Wyborczej Polaków na Litwie, Związku Chrześcijańskich Rodzin, pragniemy kontynuować. I te ustawy, które już zgłoszono albo już przeszło kilka czytań w parlamencie, kontynuujemy nadal. Teraz podzieliliśmy się konkretną ustawą czy poprawkami do ustaw, kto co obejmie swoją taką kuracją, który poseł wgłębi się w ten temat i rzeczywiście wszystkie te ustawy prospołeczne, prorodzinne, oświatowe, mniejszości narodowych zostaną dalej kontynuowane w naszej pracy. A też zgłosiliśmy 10 nowych poprawek z dobrym takim produktywnym wynikiem tej przerwy międzysesyjnej przechodzimy do parlamentu i mimo to, że nas tylko 3 osoby, jednak zgłosiliśmy wiele ustaw. To chodzi i o opodatkowanie banków, ustawa o lustracji, która też poseł Jedziński zgłaszał, a jego nie został wybrany i natomiast poseł Olszewski jako pierwszy będzie kontynuował tę pracę. Również poprawki do ustaw wyborczych.
No właśnie, zmniejszenie progu wyborczego, bo to jest krzywdzące dla mniejszości narodowych.
Ale nie tylko to, dużo rzeczy zobaczyliśmy podczas wyborów, ale też zapoznaliśmy się z raportem Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy Europy. I też widzimy, że dużo uwag i dużo rekomendacji wpłynęło właśnie dla naszego państwa. Dlatego poczekaliśmy 10 dni o raporcie, <laughs> prawda, nikt nie mówił głośno, to zrobiliśmy konferencję prasową w naszym Sejmie, przedstawiliśmy ten raport szerzej naszej społeczności, ale też zgłosiliśmy konkretne poprawki, jak my widzimy, że trzeba byłoby zorganizować wybory, żeby maksymalnie ludzie czuli się, że wydają swój głos i on będzie zaliczony tak, jak wyrażona opinia każdego obywatela.
I transparentność tych wyborów będzie bardziej wyraźna i jasna dla każdego obywatela i też organizacji, które uczestniczą w wyborach, w agitacji, w kampanii agitacyjnej. To też wpływa dużo naszych poprawek. To myślimy, że uda się przede wszystkim pierwszy etap by zostało wpisane do programu sesji wiosennej. Drugi etap by zostało zatwierdzone w któryś dzień podczas sesji w agendzie i dalej będziemy kontynuować współpracować z parlamentarzystami z innych frakcji.
No a klasyczne pojęcie rodziny, czy będziecie o nią walczyć? Czy żeby nie było w rodzinie dwóch tatów, dwóch mamów, czy dwoje tatów, dwoje mamów? Ja nawet nie wiem, jak to mówić.
To w ogóle inny kierunek i to bardzo, bardzo ważny, nie, nawet może ważniejszy niż złożyć tą lub inną ustawę w tej sesji, to właśnie zabrać głos i wypowiedzieć w większości społeczności nasze opinie, że rodzina, która i definicja rodziny, która zapisana w konstytucji, ma zostać w naszym kraju tak, jak ma być. Po drugie, że my jesteśmy krajem katolickim i też głos właśnie ludzi, którzy jeszcze <laughs> nie odeszli tak daleko od swojej wiary, które deklarują większość naszego społeczeństwa, też zabrać głos i poprawki i mówić przeciwko tym poczynaniom, które liberalne partie bardzo aktywnie propagują. I jeszcze chcę raz potwierdzić, że jednak to opinia 8% naszej społeczności i nie widzę nawet aktualności, by teraz decydować czy dyskutować nad takimi wyssanymi z palca problemami, których nie mamy w naszym państwie, a akurat więcej skierować uwagę w ulepszenie systemu przeciw przemocy w rodzinach, właśnie prewencję, anonimowość, a terytorialność, dyskrecję ofiar. To wszystko to, co można teraz uzupełnić i poprawić sytuację. Też centra kryzysowe u nas na Litwie są, czy oni wystarczająco są dofinansowane, czy mogą świadczyć usługi potrzebne ludziom, też walczyć z przyczyną wszystkiej tej przemocy, jak mówimy, jeżeli mówimy o Stambulskiej konwencji, to o alkoholizmie, o różnych rzeczach, które spowodują, że takie tragedie zdarzają się w naszych rodzinach. To myślę, właśnie w tym kierunku politycy powinni rozwiązywać problemy, a nie zapisywać zupełnie społeczeństwo niezrozumiałe, nawet jak pan redaktor słusznie przedstawił, nie wiadomo, jak to miałoby i nawet funkcjonować, jak jeden drugiego określić, mówiąc o płci, chociaż we wszystkim wiadomo, że jest kobieta, jest mężczyzna i kto stanowi rodzinę. I w tym kierunku musimy podążać, bo to jest przyszłość, po prostu przyszłość.
Sprawy polskie.
Krytycy zarzucają AWPL-ZChR, że trochę odsunęła na bok sprawy polskie. Czy tak jest? Czy będziecie walczyli?
No nie wiem, jak można mówić o odsunięciu na bok, kiedy mamy 4 ustawy <laughs> różne zgłoszone w Sejmie i kiedy i społeczność litewska też kojarzy naszą partię właśnie z tymi, którzy bronią mniejszości narodowych i należytych praw. Po drugie, że kontynuujemy swoją pracę i głośno mówiono o nowej ustawie mniejszości narodowych, której w ogóle nawet nie można zapoznać się, bo jej nikt nie widział. Po omawianiu z organizacjami pozarządowymi i też z Radą Mniejszości Narodowych.
A nie widziała pani na oczy jeszcze tej ustawy?
Ja widziałam ten brulion i widzę, że nasza zgłoszona przez Akcję Wyborczą Polaków na Litwie Związku Chrześcijańskich Rodzin ustawa jest bardziej progresywna niż ta, która zgłasza teraz Ministerstwo Sprawiedliwości. Ponieważ ten dokument, który ja widzę i czytam, jest zapis, że w samorządach, gdzie mieszka 25% przedstawicieli mniejszości narodowych, będą mogli korzystać z języka ojczystego, zapisy też i tabliczki na ulicach, czy drogowskazy poszczególnych miejscowości. U nas w ustawie mamy 10% i w moim przekonaniu to jest o wiele lepiej i to też obejmuje więcej mniejszości narodowych, nie tylko polską, ale też innych.
No to i w Wilnie tabliczki po polsku się znajdą.
A po drugie, że same konstrukcja tej ustawy, która jest zgłaszana, to ona jest identyczna naszej ustawie zgłoszonej już obecnie w Sejmie, tylko skreślone trzy podstawowe rzeczy. To artykuł o dyskryminacji, asymilacji i finansowaniu. Jeżeli Ministerstwo Sprawiedliwości uważa, że to nie jest potrzebne dla mniejszości narodowych, to może i tak, w moim przekonaniu, że to jest ważne momenty, które mogą zostać w ustawie. I mówić o samej definicji też jest zmienione i też nie wynaleziono nic nowego. Po prostu Rada Europy w swojej rekomendacji, jednej z rekomendacji, omawia definicję mniejszości narodowych szerzej i właśnie skorzystano z tej definicji Rady Europy i znaczy załączono w nowym projekcie ustawy. To z tym, co mnie udało się zapoznać się. Chcę jeszcze powiedzieć, że często dziwne komunikacje politycy sobie pozwalają, bo jeszcze, jak to się mówi, kura jajko nie zniosła, gospodyni już z patelnią wokół biega, bo ani ustawy widzieliśmy, ani instytucje jeszcze zgłosili swoje poprawki i napisali swoje wnioski do tej ustawy, które może i w ogóle inaczej wyglądać, a my już głośno mówimy, jaka wspaniała ustawa trafi na obrady. To jeszcze zaczekajmy. A po drugie, czy nie warto w ogóle zacząć z innej strony, skoro my mamy konwencję ramową, którą Litwa ratyfikowała bez żadnych wyjątków i w naszym przekonaniu to jest w systemie legislacyjnym w naszym kraju, może warto korzystać z tego dokumentu prawnego i poprzez poszczególne ministerstwa, czy instytucji realizować wszystkie prawa, które należą mniejszości narodowych. Tej możliwości ja nawet dyskusji takiej i nie słyszałam. Choć w moim przekonaniu może i warto by też omówić i taką drogę. Choć my jako przedstawiciele AWPL-ZChR też mówimy, że ustawa jest potrzebna, ona była w naszym kraju, ona była progresywną ustawą, uważaną za przykład dla innych krajów. Czy ona funkcjonowała? No to raczej też <laughs> wiemy i pamiętamy te problemy, kiedy trzeba było płacić mandaty za tabliczki na domach, ale jednak była krótka, podstawowe postulaty, omówiono prawa, z których powinna korzystać i może korzystać, obowiązki też mniejszości narodowych, a akty pozarządowe mogłyby teraz akurat być przyjęte tak, jak to funkcjonuje w innych krajach. I nawet można by skierować na konkretną miejscowość, małą wioseczkę czy miasteczko. Jak wiemy, że Tatarzy mogą też korzystać z swoich i języka, i tradycji we wsi na przykład Sorok Tatarskiej, czy w Niemierzu, gdzie mieszkają, czy Karaimowie w Trokach i tak dalej i podobnie.
Sporo macie Państwo do zrobienia, ale i czasu jest pod dostatkiem. Życzę, by to, co mówicie, zostało zrealizowane.
Dziękuję serdecznie i też myślę, że nam te życzenia pana redaktora bardzo są potrzebne i postaramy się maksimum wykonać i w tej sesji, ale też przez tę całą kadencję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za wizytę w studiu i rozmowę. A naszym słuchaczom przypomnę, że w audycji Rozmowa Dnia Radia Wilno gościliśmy poseł na Sejm z ramienia AWPL-ZChR, panią Ritę Tamašūnienę. Do usłyszenia.